Mafia w XX wieku pokazała dosyć mocno, jak z undergroundowej i dosyć prostej struktury można mieć wtyki wszędzie, robić przewroty, pomagać rząd i na przypale bez żadnej kary zabijać prezydenta.
Za
Kim był więc niski Polaczek, który okazał się być jedną z najważniejszych osób w całej mafii? Jak to się stało, że był ojcem założycielem Las Vegas? W jaki sposób wypowiadał się o Polsce? Meyer Suchowlański urodził się w 1902 roku w Grodnie na terenie Imperium Rosyjskiego. Był Żydem, na co wskazuje jego imię. Jego rodzina, jak można się domyślać, zmagała się z dosyć mocną biedą w zaborze rosyjskim. Również bardzo dużo osób stwierdziło wtedy, że wezmą sobie siekierkę w łapy i zaczną mordować ludność żydowską. Tam na świat przyszedł Meyer, którego rodzina zmagała się z bardzo dużą nienawiścią w stosunku do ich rasy. Dlatego więc podjęli decyzję o tym, żeby wyjechać z kraju. W 1911 roku z portu w Odessie wypłynęli do Nowego Jorku, aby dołączyć do starego, który pracował w Stanach już od kilku lat. Byli podkuszeni dobrze znanym amerykańskim snem. Ogólnie w tych czasach zajebiście dużo osób wyjeżdżało do USA. Znaleźli się wtedy na Lower East Side na Manhattanie, dzielnicy żydowskiej, gdzie ogólnie panowała bieda. Kto by się spodziewał, że w dużym kotle imigrantów zacznie szerzyć się przestępczość, brud i ubóstwo. Jako iż był Żydem i był trochę mądrzejszy niż reszta frajerów, którzy się tam znajdowali, często chodził do biblioteki, żeby uczyć się ekonomii, prawa i różnych rzeczy.
często
W tym samym czasie przyglądał się hazardzistom ulicznym, których wtedy było naprawdę od chuja. Tak samo jak młodocianych gangów, które jak w GTA San Andreas walczyły o swoje terytorium. Pewnego dnia zobaczył, jak jeden młody ziomek około jego wieku wyciągnął pistolet i zaczął mierzyć w jakiegoś innego ziomeczka. Meyera totalnie wywaliło z kapci, więc złapał gościa za ramię i powiedział mu, że chyba mu się coś pojebało. Polaczek wtedy opuścił giwerę i nikt nie zginął, ale był to początek wielkiej przyjaźni. Młodzieniaszek nazywał się Benny Bugsy Spiegel. Szybko się zaprzyjaźnili i stworzyli mafię, ale o tym za chwilę. Lansky zaczął angażować się w nielegalne interesy, prawdopodobnie albo w przemyt alkoholu, albo w hazard uliczny. Właśnie pewnego dnia, jak Meyer szedł do domu ze szkoły, napotkał małą sycylijską ekipę, która chciała wyłudzić od niego hajs za ochronę. Młody Żyd, ksywka jak u rapera, powiedział, że ich pierdoli i że nie potrzebuje ich ochrony,
Dobra, nara. Spierdalaj.
za co oni luźno spuścili mu w pierdol. Podobno walka mimo jego małych rozmiarów i nikłych szans mu zajebiście, a w pewnej chwili przywódca całej grupki stwierdził, że będą go ochraniać za darmo. Na co Meyer znowu powiedział, dać sobie w dupę swoją ochronę i króciutko. Temu przywódcy postawa Meyera spodobała się tak bardzo, że zaczęli się przyjaźnić. Ten przywódca to Lucky Luciano, jeden z najbardziej wpływowych mafiozów w historii. Meyer razem ze swoim przyjacielem Bugsy'm założyli mafię, która nazywała się kurwa naprawdę świetnie i kreatywnie. Bugs and Meyer Mob. To brzmi, jakby wrzucili to z czata GPT. Kto to wymyślił? Mieli głupią nazwę, ale ich działania nie były aż takie głupie, bo przemycali alkohol. Myślicie, co to jest za gówno, jak można sobie kupić wódeczkę w sklepie i będzie git? Ale trwała wtedy w Stanach prohibicja, czyli kategoryczny zakaz sprzedaży i rozprowadzania alkoholu. Po prostu alkohol wtedy nie był dostępny w sklepie. Ludzie po prostu musieli działać jakoś inaczej. Przemycali najczęściej alkohol, albo dostawali dostawy z Europy, albo przemycali alkohol z Kanady i mieli naprawdę, naprawdę duże zyski z tego, między innymi rodzina Kennedy się na tym dorobiła. W dodatku kradli samochody i brali duże zyski z hazardu. Struktura całej ich organizacji była niezła, bo Lansky jako kurdupel mądrala był mózgiem wszystkich operacji, a jego ziomal Bugsy był zawsze opisywany jako bezwzględny morderca I ogólnie był takim ziomeczkiem od brudnej roboty, nie? Pomimo tej idiotycznej nazwy, tych dwóch ziomali utworzyło jedną z najlepiej działających mafii na Brooklynie i mieli naprawdę zajebistą reputację wśród półświata. Na początku ich działalności Lansky współpracował z takim człowiekiem, co nazywał się Arnold Rothstein, pseudonim Big Bankroll, on był jego mentorem. To właśnie on był pierwszym człowiekiem ogólnie w mafii, który czerpał zysk bezpośrednio z hazardu i bardzo to imponowało młodemu Lanskiemu. Twierdził, że pójdzie w jego ślady. Pod koniec lat 20. ziomek Lanskiego, Lucky Luciano, miał w głowie zajebisty pomysł, którym podzielił się z przyjacielem. To naprawdę taki kurwa pomysł, taki plan sprytny. Bowiem chciał utworzyć wielki mafijny syndykat, który ogólnie rzecz biorąc współpracowałby ze sobą i czerpał wspólne korzyści. Zwołano wtedy konferencję w Atlantic City, która zgromadziła najważniejszych gangsterów ówczesnych czasów. Byli wszyscy z tak zwanego gangsterskiego nowego pokolenia. Pojawił się świetny Al Capone, Johnny Torrio, Lucky Luciano, Frank Costello, Vito Genovese, Santo Traficante, Meyer Lansky czy właśnie Bugsy Siegel. Ustalono tam strukturę i organizację rodzin mafijnych w całych Stanach Zjednoczonych i w Nowym Jorku. Ustalono działalność mafii po zniesieniu prohibicji i tym podobne. No ogólnie działo się naprawdę w chuj. Nawet postanowiono, że Al Capone musi iść do więzienia na jakiś czas. Faktycznie poszedł. To było w sumie początkiem jego upadku, no ale chuj. Poszedł po prostu dlatego, żeby nie wzbudzać jakby takich wielkich kontrowersji i trzymać cały czas tą mafię jakby w ryzach. Na panelu jednak konferencji wielkiego fejmu nie zobaczyliśmy jednak takich zadymiarzy jak Giuseppe Masseria i Salvatore Maranzano, czyli dwóch najważniejszych gangsterów w Nowym Jorku. Dlaczego? Ponieważ oni jako jedyni sprzeciwiali się współpracy z innymi nacjami i odrzucali jakiekolwiek zmiany w obrębie mafii. Jak twój wujek, który zawsze mówi, że kiedyś to kurwa było, kiedyś to było, teraz to nie ma. Dlatego w 1929 roku rozpoczęła się wojna Castellammarese, która pogrzebała starą mafię, która nie chciała zmian. Lucky Luciano razem z Frankiem Costello i innymi Włochami pracowali wtedy dla Joe Masseria, który nie chciał się przyłączyć do syndykatu ni hu. Dlatego więc Luciano i Lansky zaczęli spiskować przeciwko szefunciowi i zwrócili się do jego wroga, Salvatore Maranzano. Luciano grał pewnego wieczoru w karty z Masserią w jednym z barów. Poszedł do łazienki, a w tym czasie weszło czterech zamaskowanych chłopów. Oczywiście z gnatami rozstrzelali Masserię. Ziom zginął na miejscu. Boss był martwy, przez co Maranzano obwieścił się wielkim szefem, totalnie nad szefami całej mafii nowojorskiej, ale tylko przez 4 miesiące, bo zabito go w jego biurze. Zabito ogólnie wszystkich wrogów nowego porządku mafijnego i wrogów najważniejszych bossów. Wojna się skończyła i można było formować syndykat mafijny. Podzielono więc Nowy Jork na 5 rodzin mafijnych. Nie będę teraz przytaczał całych 5 rodzin mafijnych, ponieważ to nie ma totalnie sensu. Nasz bohater jako główny mózg całej operacji dołączył do rodziny swego wspólnika Luckiego Luciano.
I był tam jednym z głównych ludzi. Nie mógł utworzyć z Bugsy'm swojej organizacji, jako iż nie był Włochem, ale zostali naprawdę wysoko w strukturach mafijnych. Lansky był trochę mądrzejszy niż taki przeciętny gangster i twierdził, że jest biznesmenem. Faktycznie nim kurwa był, ponieważ w zakresie jego obowiązku było ogarnianie hazardu, pranie brudnych pieniędzy, podczas gdy jego ziomkowie, na przykład Lucky Luciano, sympatyzowali bardziej z prostytucją, handlem bronią.
We wtorek muszą być automaty.
Lansky ogólnie nie lubił tych przedsięwzięć, ponieważ brał je za brudne. I słusznie, ponieważ w 1936 roku jego przyjaciel Lucky Luciano dostał wyrok od 30 do 50 lat w więzieniu właśnie za branie korzyści majątkowych z prostytucji. Meyer również był sprytny, ponieważ wszystkie pieniądze lokował w bankach szwajcarskich. W 1934 roku przeszła tam taka ustawa, która jakby nakazywała dyskrecję i żadne banki nie mogły dzielić się żadnymi informacjami z jakimiś innymi rządami. Dlatego więc Meyer Lansky po prostu wrzucił tam wszystkie pieniądze mafijne. Siedziały one sobie. Powoli zbliżała się wojna i wszyscy to czuli. Wiedzieli, że to powoli cisza przed burzą. Po napadzie Niemców na Polskę i wiadomościach o zbrodniach na Żydach, Lansky był niezłym cwaniaczkiem i nasyłał ludzi na konwencje nazistowskie. A to ktoś randomowo wyrzucił kogoś przez okno, a to ktoś kogoś gonił i bił. No taka zamiana ról troszeczkę, nie? Później Meyer stwierdził, że naziści muszą zobaczyć, że Żydzi nie będą po prostu się chować i nic nie robić, nie reagując na nic. Będą odpierać atak. Gdy do wojny dołączyło się USA, Lansky zaczął współpracować z rządem.
To podtrzymujesz to, żebyś zatańczył z policją na filmiku do TikToka, na TikToku?
Spokojnie, nie rozpruł się na swoich ziomeczków, już myśleliście, kurwa, żeby jest, że jest 60.
Wychodziłem z myślą, że dostanę wpierdol.
Po prostu taki urząd jak Biuro Wywiadu Morskiego poprosiło mafię o pomoc w pewnej sprawie. Jakiej? Otóż niemieckie uboty bombardowały statki handlowe w Zatoce Nowojorskiej i przy Karaibach. Uboty to są takie łodzie podwodne niemieckie. Dlatego więc dogadano deala z Lanskim i Luciano, żeby zwerbowali ludzi do pilnowania statków i rozglądania się za potencjalnymi szpiegami na nabrzeżu nowojorskim. Dzięki temu dogadano deala i Luciano wyskoczył z puchy i został deportowany do Włoch, gdzie jeszcze przez wiele lat zarządzał swoją mafią. Po wojnie w 1946 roku Meyer Lansky pojawił się na tajnym spotkaniu na Kubie, gdzie dyskutowano o chęci zbudowania kasyna w Las Vegas. Pieczę nad tym miał przejąć Bugsy, który przez wiele lat siedział pośród gwiazd w Los Angeles i w kasynach w Las Vegas, gdzie hazard był zupełnie legalny. Tam również chciano zbudować hotel połączony z kasynem. Meyer doszedł do wniosku, że jest to świetny pomysł, ponieważ chciał uniknąć zarzutów prania brudnych pieniędzy. Poszedł siedzieć Al Capone. Rozmawiał na Kubie z przebywającym tam na fałszywym paszporcie Luciano i oboje doszli do wniosku, że można powierzyć Bugsy'emu takie zadanie.
Na otwarcie.
Otwarcie zwołano tą wschodzącą gwiazdę kina i muzyki, Franka Sinatrę. Hotel okazał się być niewypałem i ciągle tracił pieniądze. Stało się to problemem dla mafiozów, którzy wyłożyli gruby sos na całe to przedsięwzięcie. I co? Gówno. Bugsy podczas siedzenia na sofie w domu w Beverly Hills został postrzelony w twarz. 20 minut przed zabójstwem ziomkowie Lansky'ego weszli do hotelu Flamingo i przejęli nad nim kontrolę. Tak, to jest ten fajny hotel w Las Vegas i został on zbudowany przez mafię. Lansky prawdopodobnie bardzo sprzeciwiał się temu, że jego ziomek Bugsy musi zostać odjebany. Dużą część w życiu Meyera odegrała również Kuba, na której to przed przejęciem władzy przez komuchów Rządził taki chłop o imieniu Batista. Otworzył on Kubę na mafijny kapitał i na kasyna, które można było otwierać bez problemu. Meyer rzucił się w centrum operacji hazardowych w Hawanie i w pewnym momencie nawet dostał ofertę bycia nieoficjalnym ministrem do spraw hazardu na Kubie. Dlaczego było tak łatwo? Ponieważ Batista kazał wydawać licencje na gry hazardowe każdemu, kto zainwestował 1 milion w hotel lub 200 tysięcy dolarów w klub nocny, bez żadnych pytań. W Vegas wyglądało to troszeczkę inaczej i każdy, kto chciał ubiegać się o takową licencję, musiał najpierw przejść przez prześwietlenie jego przeszłości i po prostu do końca lat 50. Lansky miał przynajmniej 3 działające kasyna na Kubie. Jednak jak wszystko, jak jest dobrze i wszyscy zarabiają kasę, to wreszcie coś musi pierdolnąć, nie? No i pierdolnęło. Ogólnie Batista nie był aż taki dobry dla swoich obywateli, których katował, zamykał do więzień i ogólnie był dyktatorem, no normalnie. W 1959 roku rozpoczęła się rewolucja kubańska pod przywództwem Fidela Castro oraz Che Guevary. Castro to komunista i gardził kapitalizmem, przede wszystkim obecnym dyktatorem Batistą, przez co wyjebano go z wyspy. Jak to komuna, oczywiście czerwoni musieli wszystko zajebać i ustanowić jako państwowe. Interesy dla mafii tam się skończyły. Lansky w momencie wybuchu rewolucji był na wyspie i jeszcze przez kilka dni tam mieszkał, jak pewnego dnia musiał uciekać na Bahamy. W tym samym czasie w Apalachin odbyła się konferencja, na którą przybyło ponad 100 bossów mafijnych ze Stanów, Kanady czy Włoch. Zorganizowaną z powodu wielkich zawirowań w świecie mafii, m.in. przez zabójstwo Alberta Anastazji, udany zamach na życie Franka Costello czy walkę o władzę w rodziny Luciano. Policja jednak nie była głupia, ponieważ zauważyli wzmożony ruch aut na obcych rejestracjach. Postanowili to sprawdzić. Konferencja w Apalachin została przerwana przez wtargnięcie federalne. Aresztowano ponad 60 mafiozów. Był to początek końca mafii oraz samego Lansky'ego. Tego dnia odkryto mafię opinii publicznej, mimo tego, że jeszcze niedawno zaprzeczano o jej istnieniu. Ba, nawet sam J. Edgar Hoover zaprzeczał, że istnieje jakakolwiek przestępczość zorganizowana działająca w podziemiu. Krążą plotki i teorie, że Meyer Lansky był w posiadaniu sextape Hoovera, zapisów filmowych z jego orgii, które mogłyby być naprawdę bardzo obciążające dla ziomka, który tak naprawdę przez większość swojego życia był szefem samego FBI. Jeden mówił, że coś takiego istnieje, drugi mówił, że nie. No prawdopodobnie się nie dowiemy nigdy, ponieważ no, każdy jest już w grobie. Po śmierci Luciano w 1962 roku i przebytym zawale Lansky był w coraz gorszej kondycji fizycznej oraz psychicznej. Dlatego spierdolił z kraju i pojawił się w Izraelu. Odwiedził grób swojego dziadka, poznał Żydów, którzy przeżyli Holokaust i ogólnie no, był zajebiście w niebo wzięty. Tak mu się spodobało, aż wniósł o azyl, jednak władze Izraela odprawiły go z kwitkiem, bo stwierdziły, że jest ganguchem i ma spierdalać tam, skąd przyszedł. Wrócił do USA, gdzie już czekano na niego z kajdankami. Odbyło się parę procesów, jednak nigdy go nie zamknięto z powodu na jego stan zdrowia. Zmarł w 1983 roku w swoim domu na Florydzie. Tak się skończyła polska historia mafii. Ciekawe, ten ziomek, kiedy pytano się go, skąd jest, zawsze mówił, że z Polski, więc tak, możecie karmić swój kompleks Polaka.